Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale megadyskont kropka p l. Tym razem chcę pokazać zabawkę dla najmłodszych z serii Ucz się i śmiej, a będzie to wywrotka szczeniaczka od Fisher-Price. W zestawie znajduje się szczeniaczek, trzy foremki z kształtami kwadratu, trójkąta i koła, a także wywrotka szczeniaczka. Szczeniaczek jest jasnym pieskiem z niebieskimi uszami i czerwonym noskiem, a na głowie ma kask. Następnie mamy trzy foremki, które odpowiadają kolejno trzem przyciskom na wywrotce. Znajduje się tutaj żółty trójkąt, czerwone koło oraz niebieski kwadrat. Wywrotką możemy się poruszać dzięki czterem kółkom. Ma ona oczy i uśmiech. No i właśnie wywrotkę z tyłu. Mamy tutaj również poziomy nauki do wyboru jeden lub dwa. Teraz zamieścimy szczeniaczka na górze i pokażę Wam, jak uruchomić zabawkę. Przesuwamy na poziom pierwszy
Poziom pierwszy. Pobawimy się?
i aby zacząć zabawę, naciskamy na pierwszy przycisk.
Żółty. Trójkąt. A.
Dziecko w ten sposób może nauczyć się kolorów, kształtów i alfabetu.
Czerwony. Koło. B.
I tak samo naciskamy na kwadrat.
C. Widzisz kwadrat, niebieski kwadrat właśnie tam. Niebieski. Kwadrat.
Każdy z przycisków w trybie pierwszym ma również melodyjki.
Trójkąt. A. Żółty trójkąt na wywrotce.
W tych melodyjkach zawarte są kształty i kolory. Ponadto te oto foremki możemy położyć na wywrotce. Są one dostosowane do wypustek, które znajdują się na wywrotce. Przechodzimy teraz do trybu drugiego
Poziom drugi. Nauczymy się czegoś nowego.
i naciskamy na poszczególne przyciski.
Napełnij, wyładuj i znowu załaduj.
Dziecko może zgodnie z tymi poleceniami wykonywać czynności z piosenki.
Napełnij, wyładuj i znowu załaduj. Żółty trójkąt. A. Napełnij, wyładuj i znowu załaduj.
Dalej naciśniemy kółeczko
Załaduj to, zapakuj To! Co włożyć do ciężarówki? Co? Gotowy do drogi, do miasta zbieram się. Kask mam na głowie, wywrotka szybko mknie. Klocków pełno wiozę, prosto na budowę. W mieście mym. Jadę ciężarówką, hip, hip. Wszystko naprawię szybko, o tak! Zabierzmy się do pracy. Gotowy do drogi, do miasta zbieram się. Kask mam na głowie, wywrotka szybko mknie. Klocków pełno wiozę, prosto na budowę. W mieście mym.
Jak zauważyliście, po przejeździe pojazdu uruchamiają się również piosenki i polecenia. Wywrotkę Szczeniaczka możecie kupić w naszym sklepie internetowym megadyskont kropka p l. Serdecznie zapraszam do zakupów i do zobaczenia.